Rozdział 24. O sprawach Sulli, których jawnie czarci pomagali. Znany jest Sulla, którego rządy tak były okrutne. Nie zauważyłem was. Dzień dobry.
Si tu veux ta délivrance, fonce clair et marche droit. Les rois ont fait la France, elle se défait sans roi. Si tu veux ta délivrance, fonce clair et marche droit. Français, nous voulons une France, mais à la France il faut un roi. Français, nous voulons.
Jeżeli słychać coś w tle, to bardzo przepraszam, ale koszą mi trawę. Wracając. Wakacje. Jest to okres dla wszystkich uczących się, te 2 miesiące są pięknym okresem. Jest to okres, w którym nie trzeba nic robić, nie trzeba się uczyć. To jest najważniejsze. Znowu jestem w tej różowej koszuli. Wracając do meritum. Mija, można powiedzieć, rok od momentu, w którym zainteresowałem się jakąś poważniejszą literaturą naukową związaną z, nie tylko naukową, ale również publicystyczną, związaną z polityką. Do tej pory polityka to był temat, prawda, głównie anegdotyczny oraz taki, który wyciągałem głównie z materiałów wideo czy różnych artykułów. Jednak właśnie w te wakacje minie rok, od kiedy zainteresowałem się zarówno politologią, jak i w jakimś stopniu szerszym historią. Ale zacząłem czytać. W tym momencie tutaj obok mnie jest półka, którą może pokażę, bo ona jest fajna. No, ja ją bardzo lubię. O, tutaj widać żubrówka, widzimy. I chodzi o to, że w tym filmie chciałbym przekazać to, co ja przeczytałem i co uważam, że warto czytać. Zaczynajmy od pierwszej pozycji z góry, które tutaj wybrałem. A właściwie to nie z pierwszej pozycji z góry, bo mam lepszy pomysł. Pismo Święte, tutaj mam Nowy Testament. I tutaj mam Ewangelię samą Świętego Marka. Więc tak, Pismo Święte, Nowy Testament, w szczególności w sumie. Chociaż Stary jest również równie ważny, bo obowiązując takie samo przymierze. Więc czytanie Pisma Świętego dla każdego prawicowca, a szczególnie dla katolika, jest, a to mój pies był, jest czymś bardzo ważnym. Szczególnie ze względu na to, że z katolicyzmu, czy szerzej z chrześcijaństwa wyrasta cała kultura zachodnia. Pismo Święte samo w sobie, już abstrahując całkowicie od wartości duchowej, że tak powiem, niesie za sobą ogromną wartość filozoficzną oraz przekazuje dosyć ciekawą filozofię, która, tak jak powiedziałem, stworzyła cywilizację zachodnią, którą w tym momencie jako konserwatyści staramy się bronić.
Pozostając przy tematach religijnych, są takie karteczki, bo sobie coś zaznaczałem, jakieś cytaty, które mi się podobały. Dobrze, na przykład, o, tutaj coś jest. Miłość jest pragnieniem, aby nas posiadano. To jest fajny cytat. Zapisywałem sobie różne cytaty w książkach i często będą takie karteczki, prawda? Kolejnym tytułem, który polecałem, który polecam, który przeczytałem w ostatnim czasie, jest książka arcybiskupa Fultona Sheena, świętej pamięci, czyli Idź do nieba. Jest to, jak tutaj jest powiedziane, duchowa mapa do wieczności, który opisuje dosyć fajnie proces, który ja przechodziłem w momencie, w którym się nawracałem, oraz opisuje bardzo fajnie, dlaczego my, na przykład jako katolicy, czemu czcimy Maryję Dziewicę. Kolejnym takim dosyć oklepanym tytułem, który mam tutaj, bo nie wszystkie mam, ale teraz powiem zbiorowo, jest po prostu Orwell. Czytajmy Orwella, ponieważ Orwell przedstawia bardzo ciekawe dystopie, znaczy może już w pewnym sensie przedawnione, jednak cały czas te książki niosą za sobą dosyć ważną po prostu treść w pewnym sensie filozoficzną oraz pokazuje na przykład Folwark Zwierzęcy właśnie świetną alegorią Związku Radzieckiego jest, więc w pewnym sensie jest to <laughs> również książka historyczna. Więc znaczy, nie powinienem tak mówić, tym bardziej, że tutaj to jest dosyć niezła fikcja, tym bardziej, że opowiada o świniach, no i innych zwierzętach, w szczególności o świniach, ale no dalej jest, Orwell jest dalej autorem, powieściopisarzem, który jest uniwersalny oraz niesamowicie ważny, szczególnie w momencie, w którym chcemy rozmawiać o różnego rodzaju dystopiach i chcemy w jakimś stopniu pokazać, że te dystopie nie działają. Myślę, że Orwell jest świetnym, że tak to nazwę, młotem na dystopię. Kolejnym tytułem, który mam tutaj z góry i tutaj mam po prawej, to jest moja prawa, to jest, mam od niego dwie książki, to jest pan Rafał Ziemkiewicz. Z jednej strony Cham niezbuntowany, tak, niezbuntowany, a z drugiej strony jest to Strollowana rewolucja. Są to bardzo fajne książki, tylko należy zauważyć, że szczególnie w kontekście tej Chama Niezbuntowanego są to książki publicystyczne, więc należy do nich podchodzić jako do publicysty, bo pan Rafał Ziemkiewicz nie jest historykiem. I też warto zauważyć, że tutaj nie ma przypisów, to też jest bardzo istotne. Więc należy je brać z pewnym dystansem. Jednak tak, Cham Niezbuntowany jest bardzo fajną polemiką z liberalną narracją historii. Bardzo mi się to podoba, liberalną, no taką po prostu peowską i europejską, że tak to nazwę. Szczególnie tutaj wytknięte są różne błędy czy przekłamania w książkach pani Olgi Tokarczuk, co również jest bardzo istotne, tym bardziej, że no, jeszcze niedawno pani Olga była na fali wznoszącej. W tym momencie trochę o niej ucichło, natomiast dalej jest dosyć głośną publicystką oraz no, nie zapominajmy, że jednak jest noblistką, więc dalej będzie o niej głośno, nieważne co napisze, prawda? No a Strollowana rewolucja przedstawia procesy, które opisuje również w pewnym sensie profesor Adam Wielomski w swojej książce, czyli sojusz wielkiego kapitału z nową lewicą, który jest dosyć istotny, szczególnie w kontekście tego, że chcą nam budować nowy świat.
Pan profesor Adam Wielomski na końcu swojej książki pisze, że Marks umarł i jego uczniowie go zabili. Natomiast tutaj mamy takie stwierdzenie, że to już nie my strollowaliśmy rewolucję, tylko ona strollowała się sama. Więc dochodzimy do podobnych wniosków, tylko profesor Adam Wielomski dochodzi do wniosku bardziej z takiego politologicznego punktu widzenia, chociaż tutaj też należy brać pewnym dystansem, ponieważ jest to przede wszystkim, należy zauważyć, sam mi to profesor powiedział, że jest to książka przede wszystkim, która w pewnym sensie po prostu ideologizuje. To znaczy jest to książka, która ma przekazać jego opinię, a nie ma być książką badawczą. I tak samo jest ze Strollowaną rewolucją, tylko że Strollowana rewolucja nie jest książką naukową, a jest oczywiście książką publicystyczną, w której po prostu przedstawiany jest pewien punkt widzenia pana redaktora Ziemkiewicza. Kolejną książką, którą przeczytałem w ostatnim czasie, jest książka z wydawnictwa, tak? Z którego to jest wydawnictwa? Nie pamiętam, przepraszam. Ale to jest chyba z Gazetą Wyborczą. Tak, to jest z Gazetą Wyborczą związane, przepraszam najmocniej, że nie pamiętam. Ale jest to Gomułka, Władzy nie oddamy, pana Piotra Lipińskiego. Jest to bardzo fajna biografia, bardzo kompleksowa przede wszystkim, jednego z przywódców PZPR, Władysława Gomułki, jak można wnioskować po tytule. Można się z niej bardzo ciekawych fun faktów dowiedzieć, na przykład ja do dzisiaj pamiętam wspaniały żart z niej, to znaczy, może go teraz przytoczę, wiem, że wszyscy będą się śmiali, ale, znaczy to nie będą się śmiali właściwie, ale go jednak przytoczę, żart o wiewiórce. Więc szła, prawda, znaczy to było podczas spacerów, to było podczas łowów wspólnych z Chruszczowem, Gomułka opowiadał ten żart Chruszczowowi. Więc idzie, prawda, zając ścieżką leśną i widzi, że wiewiórka leży na drzewie. Się jej pyta, co ty robisz, wiewiórko? Wiewiórka mówi, bumeluję. No i zając myśli, co ja gorszy jestem? Też się przyłączę. Nie? No i położył się pod tym drzewem, leży pod tym drzewem, idzie lis. Lis tak patrzy, zając leży pod drzewem, wiewiórka leży na drzewie. Co wy robicie? Się pyta, no nie, ten lis. I oni odpowiadają, bumelujemy. Lis myśli, co ja gorszy jestem? Nie, no też się przyłączę, nie? No i się przyłączył. No i szedł tą samą drogą, tak się złożyło myśliwy, nie? Zabił tego lisa, zabił tego zająca, oskurował ich. Ta wiewiórka tak patrzy na to, tak się chwyta za łeb i krzyczy, zapomniałam im powiedzieć, żeby się na drzewie położyli. No, takie poczucie humoru miał pierwszy sekretarz, ale oprócz tego można się dowiedzieć takich anegdot, jak na przykład to, że zawsze pisał ołówkiem, to znaczy ze swojego skąpstwa, można powiedzieć, czy wrodzonej oszczędności oraz że pochodził z bardzo biednej rodziny. Oprócz tego, tak jak powiedziałem, jest to bardzo kompleksowa biografia, która przedstawia wiele ciekawych faktów oraz po prostu przedstawia żywot pierwszego sekretarza w bardzo ciekawy sposób. Jest to napisane lekkim piórem, co osobiście mi się bardzo podobało, tym bardziej, że ja zazwyczaj nie czytam biografii.
Kolejne książki to właściwie cała seria książek, tylko te mam przy sobie, pod ręką. Jedną wygrałem w ogóle w konkursie u kolegi Franciszka, który z kanału Historia na Blachę. Znaczy, są to historyczne bitwy wydawnictwa Bellona. Tutaj mam Ulm 1805 oraz Waterloo 1815, bo miałem pod ręką, to wziąłem. Po prostu wydawnictwo Bellona wydaje serię książek o różnych ważnych historycznych bitwach, tylko tutaj należy wziąć pod uwagę, że piszą je różni autorzy. Nie pisze tego jeden autor, co jest zresztą dosyć logiczne. I należy brać pod uwagę również to, że książki są różnej jakości, raz wychodzą lepsze, raz wychodzą gorsze. Natomiast z tego co wiem, to właśnie bitwy z okresu wojen napoleońskich są akurat dosyć dobrze opisane, a można powiedzieć Waterloo 1815 Tomasza Malarskiego stało się pewną klasyką. Te dwie książki mogę na pewno polecić. Ulm przeczytane niedawno, Waterloo przeczytane już dosyć dawno. Obydwie są, tak jak powiedziałem, fajnie napisane, czyta się je bardzo szybko. Wszystkie książki czyta się właściwie bardzo szybko, a przynajmniej jak dla mnie, ponieważ no ja po prostu, może nie powiem, że pochłaniam książki, bo zawsze się trochę z tym męczę i muszę się trochę zmuszać do tego, bo ja nie jestem człowiekiem, który potrafi skupić uwagę przez dłuższy czas na jednym albo po prostu zatonąć w jakimś świecie. Ja po prostu muszę robić parę rzeczy naraz i przez to idzie mi dosyć długo czytanie książek. Natomiast myślę, że te dwie na pewno mogę systematycznie polecić, a zresztą całą serię mogę polecić, tylko tak jak powiedziałem, należy brać pod uwagę to, że niektóre książki są lepsze, a niektóre gorszej jakości. Kolejny tytuł, który przeczytałem w tym roku, to Nic bez Boga, nic wbrew tradycji, kosmowizja polityczna tradycjonalizmu karlistowskiego w Hiszpanii. Zawsze mi się to myli, zawsze przeczytam tradycjonalizmu hiszpańskiego. No i jakoś tak wychodzi. Natomiast tutaj mam zaznaczony tylko jeden cytat. Jest to cytat o Evoli, o przypadku szczególnym tradycjonalizm integralny Juliusa Evoli, ponieważ w tym momencie, w którym to czytałem, Evola, powiem, że był na fali wznoszącej i była nim jakaś fascynacja na prawicy. Jednak książka profesora Bartyzela nie jest napisana lekkim piórem, to znaczy czyta się przyjemnie, bo jest to profesor Bartyzel, który zazwyczaj, który pisze bardzo przyjemnie, przynajmniej jak dla mnie, jednak pisze, to należy zauważyć, z naukowego punktu widzenia, przez co jest to książka naukowa, pojawia się wiele dosyć fachowych określeń i mi osobiście zacząłem czytać dosyć, dosyć długo, tym bardziej, że to była moja właściwie pierwsza książka, którą zacząłem czytać, to znaczy w momencie, w którym zacząłem się interesować polityką, zacząłem ściągać do siebie jakieś książki, w tym również politologią, i za pierwszą książkę, którą chciałem przeczytać, jako właśnie książkę politologiczną, właśnie było Nic bez Boga, nic wbrew tradycji, i trochę mi to zeszło. Jednak z dzisiejszego punktu widzenia, jako osoba, która poniekąd krytykuje karlizm, Zauważam, że było warto ją przeczytać, jest świetnie napisana, czyta się ją bardzo przyjemnie, a sam karlizm jest bardzo fascynujący. Mówię to poniekąd, tak jak powiedziałem, z krytykanckiego punktu widzenia, nie tyle wobec książki, co wobec karlizmu, który przedstawiony jest w tej książce. Jednak jeżeli ktoś chce zgłębić karlizm, to polecam zarówno to, jak i książkę, którą napisał profesor Jacek Bartyzel. Nie wiem, czy jest tutaj. Nie widzę. Nie, nie jest tutaj. Jak i książkę, którą napisał wspólnie profesor Jacek Bartyzel z paroma innymi autorami zagranicznymi, znaczy Hiszpania Franco. Tylko warto zauważyć, że ona jest napisana w paru językach, chyba dwóch czy trzech, więc tam trzeba znać hiszpański i angielski, żeby ją przeczytać w całości. Ale ta część polska jest skupiona wokół karlizmu, szczególnie ta część profesora Bartyzela i tam również karlizm jest poruszony jako bardzo ważne zagadnienie, tym bardziej, że profesor Jacek Bartyzel w pewnym sensie się z karlizmem utożsamia, więc można powiedzieć, mamy nie tylko fachowca, co jeszcze osobę, która się utożsamia z tym ruchem, więc można powiedzieć, siedzi w tym ruchu, jakby powiedzieli Anglicy, jest into. Kolejną książkę, którą polecam również z bardzo krytykanckiego punktu widzenia, jest Hans Hermann Hoppe, Demokracja, Bóg, który zawiódł. Ja osobiście jestem w pewnym sensie osobą, która krytykuje austriacką szkołę ekonomii, w tym również Hoppego. Wynika to głównie z tego, że dla mnie wizja anarchokapitalizmu oraz próba połączenia tego w przypadku Hoppego z jakimś konserwatyzmem obyczajowym jest nie do połączenia. Nie będę się jej rozwodził, bo też to nie jest materiał polemiczny z Austriakami. Jednak chodzi mi po prostu o to, że jest to książka, która przedstawia na pewno bardzo ciekawą wizję krytykancką wobec demokracji. To znaczy demokracja jest krytykowana z różnych stron i największą wadą demokracji liberalnej jest to, że jest demokracją liberalną i że każdy może w niej dojść do głosu. Przez co każdy ma wobec niej jakiś zarzut. No nie? Na przykład my, narodowcy, mamy zarzut taki, że lewicowcy mogą w niej działać, a lewicowcy mają zarzut taki, że narodowcy mogą w niej działać. I po prostu to jest takie obustronne wykluczanie się. I z jednej strony my chcemy zwalczać oni chcą zwalczać nas. No i to wynika z tego, no i stąd wynikają różne patologie. No i Hoppe również krytykuje demokrację, tylko że on krytykuje, przynajmniej w pierwszej części książki, na przykład z ekonomicznego punktu widzenia, gdzie przedstawione są różne wyliczenia, które udowadniają, że demokracja jest systemem, który jest w pewnym sensie niewydolnym gospodarczo. Jednak całościowo przedstawia on bardzo ciekawą krytykę całej demokracji jako ustroju. Myślę, że mogę bardzo polecić, szczególnie osobom, które są w pewnym sensie zafascynowane austriacką szkołą ekonomii. Jeżeli ktoś nie widział w ogóle, to odsyłam do materiału, w którym rozmawiałem z anarchokapitalistą. No i to tyle co do Hoppego. Tak jak powiedziałem, ja osobiście nie jestem zwolennikiem austriackiej szkoły ekonomii. No i to tyle.
Ja jako osoba, która w pewnym sensie identyfikuje się z bonapartyzmem, wiem jak to brzmi, szczególnie, że podaje się za jakiegoś kontrrewolucjonistę, po prostu jestem zafascynowany Napoleonem Bonaparte oraz całością bonapartyzmu. Trochę siedzę w literaturze związanej z bonapartyzmem, tam widzieliśmy przed chwilą i generalnie z Napoleonem. No i stąd kolejny tytuł, czyli Napoleoński Amok Polaków Sławomira Leśniewskiego. Jest to również książka jak najbardziej publicystyczna, która przedstawia losy Polaków, a przynajmniej oręża polskiego, obok Napoleona oraz przedstawia to, jak losy Polaków się potoczyły. To znaczy, tak jak powiedziałem, jest to książka publicystyczna, też tutaj nie ma jakiejś dużej ilości źródeł, jeżeli są jakiekolwiek. No i co? Po prostu polecam, jeżeli ktoś jest naprawdę zainteresowany tym, jak wyglądały losy Polaków obok Napoleona, w tym lansjerów gwardii, którzy byli znani przecież na całym świecie. Sławomir Leśniewski przedstawia to bardzo fajnym, takim lekkim piórem, które dosyć szybko się czyta. Ja czytałem ją również stosunkowo szybko. Problem był taki, że w międzyczasie wypadła mi olimpiada, więc trochę przez to się to przedłużyło. Natomiast ostatni tytuł mam po prawej stronie. Jest to książka, w której mam najwięcej cytatów zaznaczonych. Tutaj widać, trochę się pogięły te karteczki przy przeprowadzce. Jest to jednak zbiór esejów Josepha hrabiego de Maistre'a o rewolucji suwerenności konstytucji politycznej. Generalnie mogę zbiorowo polecić Ośrodek Myśli Politycznej, który wydaje wiele takich książek związanych w pewnym sensie z konserwatyzmem. Mamy Scrutona, Burke'a, Donoso Corteza, po prostu wszystkich myślicieli do wyboru, do koloru. Zaznaczonych mam tutaj wiele fantastycznych cytatów. Jak pierwszy raz to zobaczyłem, bo to jest 500 stron blisko, i jak zobaczyłem, że ta książka ma 500 stron, to nigdy nie pomyślałem, że jej przeczytanie pójdzie mi tak szybko, naprawdę. Ja się w to tak wciągnąłem. Nie spodziewałem się, że będę w stanie się tak w książkę wciągnąć, jak wciągnąłem się w tą. Siedziałem nad nią praktycznie dzień i noc. Jedyne co robiłem, to ją czytałem. Naprawdę byłem w ogromnym szoku, jak to jest napisane. Jaki talent ma Joseph hrabia de Maistre. I to, jaką fantastyczną wizję on wysnuł. De Maistre, jeżeli ktoś nie wie, jest myślicielem ultramontańskim, jest myślicielem tradycjonalistycznym, który tworzył podstawy pod konserwatyzm, że tak go nazwę, europejski, czyli ten, który przedstawiał później w pewnym sensie Action Française, czy ten, który przedstawiali inni myśliciele pokroju Louis'ego de Bonala, czy Juana Donoso Corteza. De Maistre był jednym z najważniejszych, w mojej opinii nawet najważniejszym z nich, który wypowiedział słynne słowa: umieram z Europą.
Z nich można dowiedzieć się również, dlaczego monarchia jest ważna, a przynajmniej była kiedyś. Jest tam wiele fantastycznych cytatów. Zresztą de Maistre przy swojej na łożu śmierci, w momencie, w którym umierał, miał powiedzieć słowa: umieram z Europą. Przewidział, można powiedzieć, przyszłość, w którym tutaj zobaczył, jak ta Europa w pewnym sensie się zdegenerowała i jak umarła. Były to wszystkie tytuły, które polecam. Jeszcze raz szczerze. I cóż, dziękuję za oglądanie. Może zróbmy taki plebiscyt. Kto obejrzał, niech napisze w komentarzu frytki z sosem. No i co? Smacznych frytek, smacznych wakacji. Co? Miłych wakacji. I smacznych frytek. Do widzenia, odmeldowuję się.